Pojawiły się informacje odnośnie mojego filmu. Dobry wieczór, Polsko. W ostatnim czasie pojawiły się informacje odnośnie mojego filmiku na Sylwestra Wardęgę i Konopskiego. Zajęło mi trochę czasu zebranie wszystkich informacji, dlatego tyle to trwało, ale już jestem. Parę tygodni temu wszedłem w posiadanie nagrań, które powstały podczas Pandory, które totalnie dyskredytują narrację prowadzoną przez Konopskiego i Wardęgę. Była dziewczyna Boxdela, i nie chodzi tu o Magdę, dostarczyła
Czemu? Czemu mam nowego ulubionego komentary? <laughs>
nagrania z rozmów telefonicznych, które dzisiaj omówimy. Ponadto przeanalizujemy ostatnie ruchy tej dwójki, które nie pokrywają się ze stanem faktycznym. Na koniec tego filmu zobaczymy, czy osoby, które obdarowaliście zaufaniem, tak naprawdę na nie zasługują. Pandora Gate.
Siema Baxdo.
Cześć, byku.
Fajny film, powiem ci, spoko go zrobiliście.
No ale patrzyłeś jej do dowodu?
Nie, szczerze mówiąc nie kojarzę.
Cały czas o tym mówi na live'ach, o tej Pandorze nadal po prostu, żeby, wiesz, wyświetlenia się zgadzały.
W październiku zeszłego roku w internecie zaczął nasilać się temat zniknięcia Stu, topowego youtubera, który niespodziewanie w 2020 roku odszedł bez słowa z internetu. Ludzie zaczęli łączyć temat jego zniknięcia z niepokojącymi storkami jego przyjaciółki Sukanek, która w tamtym okresie bezimiennie oskarżała jakiegoś youtubera o przemoc seksualną nad nieletnimi.
Nie pozwolę na to, żeby kogokolwiek już spotkała krzywda. Przez tą osobę nie pozwolę na to.
Tematu podjęli się Konopski i Sylwester Wardęga, czyli youtuberzy, którzy w przeszłości mieli między sobą dramę, nomen omen o wykorzystywanie seksualne nieletnich. Wówczas Sylwester Wardęga oskarżył Konopskiego o podawanie niesprawdzonych informacji w tak delikatnym temacie jak pedofilia i o zrujnowanie kariery influencera, którego oskarżył.
Ale zabawne, Konopski, że tak krytykujesz wyciąganie prywatnych relacji. Bo powiedz mi, jak można nazwać te prywatne screeny z portalu randkowego dla dorosłych? Czy Leksiu sam publicznie o nich opowiadał?
Co tam wypisywał, było po prostu obleśne.
Jeśli ktoś tu wyciąga prywaty i to w postaci rozmów z Tindera, to tylko i wyłącznie ty, hipokryto. A to wszystko, by na koniec zasłaniać się interesem społecznym i pożebrać o suby i lajki.
Pandora Gate. Konopskiemu ciążyła na karierze afera z Leksiem, więc bardzo chętnie zaangażował się w wyjaśnianie pedofilii wśród influencerów. On był głównym koordynatorem Pandory i po Wardędze miał puścić definitywny film w tym temacie. Mamy październik 2023 roku. Wardęga opublikował film w sprawie Pandora Gate. Cała Polska czeka na film Konopa, który jest zapowiadany jako bomba atomowa w środowisko. Mówi o nim każdy w kraju. Nawet minister sprawiedliwości odnosi się na konferencji prasowej do tematu, powierzając odpowiedzialność za uczciwe śledztwo właśnie jemu. Wardęga prowadzi transmisję na żywo, na której siedzą codziennie setki tysięcy osób, wyjawiając kolejne dowody w tej sprawie, hucznie zapowiadając, że film Konopskiego będzie zawierał bardzo dużo nowych wątków. Ponadto Wardęga kładł bardzo duży nacisk na to, że Boxdelowi, czyli jednemu z głównych oskarżonych w tym temacie, wyjdą czkawką jego odpowiedzi Bo Konopski ma dużo więcej brudów na niego. Wychodzi film Konopa i okazuje się, że jest to trochę rozszerzony film Wardęgi, który jest oczywiście uzupełniony o rzeczy, które Wardęga na co dzień publikował na live'ie bądź Instagramie. O Boxdelu nowego nic nie ma. Po jakimś czasie dowiedzieliśmy się, że Boxdel miał w obozie Konopa swoją wtykę.
Tak.
Wtedy właśnie też się wygadałeś, że w obozie Konopa masz wtykę. Że wiedziałeś, że jedna dziewczyna chce się wycofać i tak dalej.
Konop w odpowiedzi w swoim materiale oskarżył swój management o wynoszenie informacji do Boxdela.
Pojawił się też wątek wtyki w moim otoczeniu. To bym sprostował, że po prostu zadzwoniła do mnie osoba z mojej agencji, wyciągnęła pojedynczą informację i ta informacja została podana do Boxdela, znaczy bardziej do ludzi z Fejmu. Nie było żadnej aktywnej wtyki, która podawała dalej wszystkie informacje, jakie miałem, a z ziomkiem z agencji pogadam sobie pewnie face to face.
Czyli co? Konopski twierdzi, że miał jakąś informację, powiedział komuś z agencji, a oni poszli do Boxdela i powiedzieli Boxdelowi, jest wkurwiony na nich, tak? Okej.
Zobaczmy zatem, jak to wyglądało w rzeczywistości.
Halo Miki.
Siema Baxto.
Cześć byku.
Fajny film, powiem
Czekaj, film Wardęgi, tu film Boxdela i ta rozmowa film Konopa. A, czyli to było przed filmem Konopa.
ci, spoko go zrobiliście.
Mhm.
Mam dla ciebie dobrą wiadomość ogólnie, bo Julka wycofała się z publikacji tych starych czatów.
Mhm.
<laughs> A on się przed chwilą nie spierdolił, że ktoś z agencji gadał z Boxdelem, kurwa, i mu informację wynosił? <laughs> Co to kurwa jest? <laughs> Czekaj, jeszcze raz, ja to muszę kurwa przyswoić. Jeszcze raz, jeszcze raz, ja to muszę zobaczyć.
Masz wtykę. Że wiedziałeś, że jedna dziewczyna chce się wycofać i tak dalej.
Ja muszę zobaczyć ten wyrywek z jego filmu.
Konop w odpowiedzi w swoim materiale oskarżył swój management o wynoszenie informacji do Boxdela.
Pojawił się też wątek wtyki w moim otoczeniu. To bym sprostował, że po prostu zadzwoniła do mnie osoba z mojej agencji, wyciągnęła pojedynczą informację i ta informacja została podana do Boxdela, znaczy bardziej do ludzi z Fejmu. Nie było
Aha, czyli on się wyparł tego, że ma wtykę, w międzyczasie sam będąc wtyką u Boxdela i informując go. O pojebane, kurwa. Ja pierdolę, jakie to jest fałszywe wszystko w tym internecie. Pierdolone, kurwa, hit.
żadnej aktywnej wtyki, która podawała dalej wszystkie informacje, jakie miałem, a z ziomkiem z agencji pogadam sobie pewnie face to face.
Zobaczmy zatem, jak to wyglądało w rzeczywistości.
Halo Miki.
Siema Baxto.
Cześć byku.
<laughs> Siema, Buxton! Siemano! <laughs>
Fajny film, powiem ci, spoko go zrobiliście.
Mhm.
Mam dla ciebie dobrą wiadomość ogólnie, bo Julka wycofała się z publikacji tych starych czatów.
Mhm.
Pomimo zapewnień Wardęgi odnośnie mocnych zarzutów Konopskiego do Boxdela, Ten pociesza Michała i zapewnia go o swojej pomocy.
Dobra, stary. Ja działam dalej z filmem, jutro go wrzucam. Załączę twoją głosówkę z odcinka. Odetnę cię od tego pedofilstwa, jak się da, kurwa, bo to jest skurwińskie, żeby tak cię wrzucać do tego wora. I trzymaj się, nie?
Ponadto mamy jeszcze takie smaczki jak Konopski zapewniający Boxdela, że mu pomoże w swoim materiale, a nawet instruuje Boxdela, jak wybrnąć z jego sytuacji.
Ja pierdolę.
Nie, ten film jest dobry, w sensie podoba mi się. Jest lepiej na pewno zrobiony, tak wyważony i tak dalej. Jeszcze bym się na pewno zastanowił przed tym, czy chcesz być taki pacyfistyczny, nie? W tym wszystkim, jak masz takie informacje.
A najśmieszniejsze jest to, że nowa najlepsza przyjaciółka Wardęgi, Konopski, atakuje Sylwestra w rozmowie z Boxdelem, pomimo że razem robili film, lizali się po jajach, a na koniec Pandory zrobili sobie zdjęcie zwycięzców na Instagramie.
Myślałeś, żeby się wpierdolić w tego Wardęgę?
Muszę, stary, bo ja kurwa, stary, jestem zajechany już tym wszystkim.
Ale nie jesteś pedofilem, ja o tym mówię otwarcie w filmie. No
Stary, ja dlatego w ogóle ostatnio też myślałem o tych fejmach i całej reszcie. Ja nie chcę nigdzie kurwa tam iść. Zobacz, jakie to jest kurwa wszystko fałszywe, nie? Zobacz, jakie to jest kurwa wszystko fałszywe. Tu koledzy, tu kurwa ten, jeden na drugiego pierdoli. Pojebane kurwa gówno. Ja pierdolę, jak ja gardzę kurwa tym całym internetem i tymi influencerami. Ja się cieszę, że mam kurwa 2500 osób na live'ie. My nie wychodzimy do tych ludzi, którzy oglądają te rzeczy. I kurwa ten. Odbili mnie? No i dobra, fajnie, oglądamy film.
kurwa, tutaj na noże trzeba iść, nie?
Ja muszę, stary. Sylwester, stary, za bardzo płynie na tej chmurce, stary. Nie podoba mi się to w chuj. W sensie uważam, że to jest niesprawiedliwe, że taki zarzut, stary.
Który rozpierdala całą wieloletnią karierę i życie. To są poważna sprawa.
Myślę, że w tym miejscu warto zadać sobie pytanie, jaki interes miał Konopski w tym, żeby ochronić Boxdela.
Nie chciałem wiązać się z fałszywym środowiskiem dookoła Federacji Fame, a szczególnie w jakikolwiek sposób biznesowo wiązać się z Boxdelem, kiedy dopiero co miała miejsce gigantyczna afera m.in. wokół jego osoby.
Widzę teraz żadnego potencjalnego przeciwnika na horyzoncie, bo rzeczywiście gdzieś tam tydzień temu wpadła całkiem interesująca oferta od Fejmu, ale pieniężna, a nie z danym przeciwnikiem. I byłbym za tym, żeby zrobić taką walkę.
Biznesowo wiązać się z Boxdelem.
I byłbym za tym, żeby zrobić taką walkę.
Biznesowo wiązać się z Boxdelem.
Siema, Baxto.
Cześć, byku.
Skoro nie chcesz mieć nic wspólnego z tym środowiskiem, to dlaczego pojawiasz się na galach po Pandorze?
Po prostu moralnie kompletnie by to ze mną nie grało i pewnie wielu z was by się na mnie zawiodło.
Ten film jest dobry, w sensie podoba mi się.
Konopski po swoim materiale był wielokrotnie chwalony przez czołowych polskich dziennikarzy za profesjonalizm i rzetelne podejście do tak poważnego tematu. Między innymi przez Krzysztofa Stanowskiego. Myślę, że z tą wiedzą nie popieraliby tak ochoczo tych materiałów.
No ta, no ta, no ta. Bo tu wszyscy się brzydzą, tu wszyscy kurwa mówią, że ktoś jest śmieciem, tu wszyscy kurwa biją kuca, że Boxdel wypierdala z federacji, a za plecami kurwa piąteczki. I to od ludzi, którzy na nich filmy nagrywają. Pojebane, co? Pojebane.
Piotrulo 2 przesyła 3 złote. Ten ziomek co dostal bóle się odpali lomoze wyjebac mu bana albo go zapytać czemu tak nie inaczej.
Nie wiem, o co ci chodzi, stary. Nie wiem, o co ci chodzi. No. Nie, kurwa, ciężkie fałszywe środowisko.
20 września 2023 roku na kanale Goats pojawił się odcinek, który doszczętnie zszargał reputację Wardęgi, która i tak była nadszarpnięta, ponieważ Sylwester z YouTube'owego guru, szeryfa moralności, wyznacznika co dobre, a co złe, stał się obleśnym dziadem cieszącym się na widok dziewczyn robiących sobie krzywdę.
Odbili jednak?
Jak Klaudia nie potrafi, to duś ją i elo. Podtapianie jest dozwolone.
Z detektywa zdolnego do rozwikłania najcięższych zagadek stał się seksistą produkującym masowo odcinki wypełnione soft porno. Potrzebna była zasłona dymna. Dlatego z nieba spadł mu Konopski z Pandora Gate. Wardęga wykazał się niezwykłą szlachetnością podczas Pandory, był gotów poświęcić największy projekt swojego życia, Goats, tylko dlatego, że chciał się zachować jak prawdziwy facet i stanąć naprzeciwko wykorzystywaniu seksualnego dzieci. Ale czy na pewno? Wardęga zakończył współpracę z Boxdelem, obsmarowując go na prawo i lewo, tylko po to, żeby parę tygodni później zawalczyć w federacji, której właścicielem jest Boxdel, za rekordowe 1,5 miliona złotych. Dla porównania jest to więcej niż dostał Tomasz Adamek w swojej niedawnej walce z Mamedem Chalidowem na KSW Epic. I pomimo, że wykluczał możliwość ponownej współpracy z Boxdelem,
Natomiast ja nie mam kompletnie zaufania do Boxdela. Ja nie widzę aktualnie możliwości i płaszczyzny, żebyśmy razem działali.
Ja nie widzę aktualnie możliwości, żebyśmy razem działali.
przyjął go na nowo do projektu Goats. Wardęga, odpowiadając na zarzuty, że sprzedał swoje wartości za rekordową wypłatę na Fame, próbował zbić ten argument tym, że to Fame nalegał na walkę, a on nie chciał się bić.
Rozumiemy,
A to tam Wardęga przecież w chuja poleciał. Rozpara go tam rozjechał, kurwa, tak, że ja pierdolę.
że masz duże zasięgi i chcemy ci dać odpowiednią kwotę, żebyś się zgodził zawalczyć.
Nie, zapytaliśmy się ciebie, za ile chcesz zawalczyć. Ty podkreślałeś, jakie masz zasięgi, jakie są teraz wyświetlenia, jaka jest twoja wartość.
Nie przypominam sobie, Krzysztof, czegoś takiego.
<laughs> No wiadomo.
Później się wydarzyła Pandora, ja już byłem niechętny na walki.
Niestety i tym razem kłamie. A wiem to, bo jestem osobą, do której regularnie pisał z propozycją walki. Również podczas negocjacji jego walki po Pandorze.
Byłem niechętny na walki.
<laughs> Ja pierdolę, nie wiem, kurwa. Zabierzcie tych ludzi z internetu, proszę.
Co dziwne, Sylwester na 2 dni przed walką, po 2 miesiącach od Pandory, przypomniał sobie o tym, że nie spodobało mu się to, że wymieniłem z imienia i nazwiska Julię z Anglii. W tym temacie również się chętnie wypowiem.
Ja świadomość o tym, że jest ktoś taki jak Julia, miałem już wiele lat temu, bo była osobą, która się przewijała na TeamSpeakach. Znałem ją z imienia i nazwiska, dlatego naturalne dla mnie było tak się do niej zwracać. Julia na parę dni przed pierwszym filmem w temacie Pandory zawitała u mnie na streamie i nie krępowała się, gdy zwracałem się do niej z imienia i nazwiska. Nick jej też był tym samym, który używa na Instagramie oraz na innych mediach społecznościowych.
Jeżeli typ publicznie likuje kilka razy imię i nazwisko dziewczyny, to co ja mu powiedzieć? Nitruś, proszę, nie rób tak. Nie chcę ci robić tutaj kłopotów, mimo że ta dziewczyna przerażona i usuwa swoje social media, ale wiesz, ja ci nie chcę robić kłopotów, proszę, nie rób tak. Ja już to powiedziałem u mnie na odcinku. Proszę, nie róbcie, nie likujcie tych dziewczyn. Ale ona sama gadała u Nitrozyniaka na live? To też mnie bardzo zastanawia. Gdzie gadała u Nitrozyniaka na live? I skąd on wie, że to jest jej prawdziwe konto? Przecież on robi live'y na Kiku, nie na YouTubie. Kik jest od niedawna, więc to by musiało być świeże jej konto. Skąd on ma pewność, że to jest na 100% jej konto?
Po tym streamie postanowiłem się skontaktować z Julią i myślę, że odpowiedź, którą wysłała do mnie, idealnie zobrazuje jej podejście do Wardęgi Konopskiego i jak się czuje przez nich potraktowana.
Dzięki suba.
Ja totalnie nie popieram tego, co Wardęga teraz robił po tej całej Pandorze, okej? Dla mnie to był naprawdę tak bardzo sensytywny temat.
Wypierdalać, kurwa, ode mnie w tym roleplayu raz, kurwa.
I uważam, że Wardęga nie podszedł do tego, wiesz, z uczuciami, tylko po prostu, żeby moim zdaniem nabić po prostu wyświetlenia i w ogóle. Dlatego moim zdaniem on cały czas o tym mówi na live'ach, o tej Pandorze nadal po prostu, żeby, wiesz, wyświetlenia się zgadzały. Wiesz, ja do ciebie naprawdę nic nie mam. Totalnie nic do ciebie nie mam, bo ja wiem, że ty po prostu widocznie nie wiedziałeś, że w ogóle prosiłam, żeby nie, wiesz, nie mówić o mnie imieniem i nazwiskiem, bo z tego co widzę, no to Wardęga i Konopski w ogóle do ciebie nie napisali. O
Okej, czyli oni mieli wyjebane, ona prosiła, żeby odezwali się do Nitra albo do kogoś innego, a oni w ogóle kurwa ten, a oni nie przekazali informacji, tylko napisali spoko. Do dziewczyny, tak? I mieli to w chuju. Nie, kurwa, ja pierdolę.
co ich prosiłam, więc dla mnie to jest po prostu trochę nie dziwne, tylko po prostu żałosne, że wiesz, że mnie okłamali też w tej sprawie. I dla mnie to jest po prostu głupie, żałosne, nie? W moich oczach przynajmniej, żeby na tym wszystkim nadal sobie nabijać wyświetlenia i w ogóle, bo to jest mega wrażliwy i, wiesz, obrzydliwy temat, żeby sobie na tym tak nabijać wyświetlenia i nadal to wszystko ciągnąć i prowokować, gdzie to już jest w prokuraturze i w ogóle i się zajmuje tym policja, a nie, wiesz, on nie musi już się o tym wypowiadać, ale nadal się wypowiada, właśnie nie wiem po co. Raczej wątpię, żeby to robił, wiesz, żeby to zanikło pod moralność, prędzej właśnie pod wyświetlenia, Moim zdaniem. Dlatego moim zdaniem po prostu ignoruj jego te zaczepki, bo to jest po prostu moim zdaniem żałosne.
No ta.
Jeżeli chcesz być, wiesz, tą lepszą osobą, to po prostu mu nie odpowiadaj i tyle w sumie. Bo on właśnie też nakręca specjalnie, nie wiem po co, może dlatego, że ma właśnie tą walkę. Wiesz co, dla mnie to jest po prostu wszystko żałosne, jak on się zachowuje po tej całej Pandorze. No
Moim zdaniem ja myślę, że ona ma swoje zdanie w tym temacie, jak coś, nie?
serio. Na nikogo nie mogę liczyć w tych czasach. Nawet w takiej sytuacji wtedy nie mogłam na nikogo liczyć.
Pokażę Wam rozmowę Boxdela z Julią i myślę, że raz na zawsze zakończę ten temat. No ale dobrze, kim jest Julia w materiałach o Pandora Gate? Julia to dziewczyna, do której Stewart pisał obrzydliwe rzeczy i spotkał się z nią w Anglii. Julia to też ta słynna dziewczyna, do której Dubiel wysłał sławną głosówkę
Chodź do Jaworzna, to mnie znajdziesz. Zabawimy się ostro, bez Stewarta. Tylko ja i moja czternastka.
i do której Boxdel pisał o kiełbasie i mistrzu MMA Śląska.
Michał pisał o byciu wysokim
<laughs> To ich zareklamował. <laughs>
mistrzem MMA Śląska z dużym przyrodzeniem.
Julia była kluczowym elementem dla Wardęgi Konopskiego, ponieważ bez jej wiadomości nie byliby w stanie wciągnąć w tę historię nikogo poza Stu. Co na ten temat myśli sama Julia? Posłuchajcie jej rozmowy z Boxdelem.
Ja to robiłam dla swojego dobra, bo myślałam, że dostanę sprawiedliwość wobec Stewarta, nie ciebie, albo kurwa Marcina, okej? Ja tutaj mówiłam o Stewarcie.
Wiem. Słyszysz?
Julia również poinformowała o tym
Mhm. Czyli typiara w sumie była pokrzywdzona przez Stewarta, oni tam w sumie nic nie odjebali, ale jakby ten, ale jakby dostali po piździe za to. Co Stewart, znaczy no, za to co pisali. No pisali, no co, no. No napisali, to pisali. Ale jak typiara chciała w Stewarta przypierdolić, a nie w nich, to po co kurwa ta afera z nimi, bo nie czaję.
Wardęgę, o czym świadczą te e-maile. Nie
Czekaj, bo tu jakieś screeny. Jeszcze raz.
Śląska.
Michał pisał o byciu wysokim mistrzem MMA Śląska z dużym przyrodzeniem.
Julia była kluczowym elementem dla Wardęgi Konopskiego, ponieważ bez jej wiadomości nie byliby w stanie wciągnąć w tę historię nikogo poza Stu.
Pewnie dla wyświetleń, no ta, w sumie ta.
Co na ten temat myśli sama Julia? Posłuchajcie jej rozmowy.
O kurwa, za mocno przewinąłem.
Zarówno Konopski, jak i Wardęga.
Czekaj. Rozmawiałem już z Mikołajem, czekaj. Rozmawiałem już z Mikołajem i mówię, czemu się wycofałam, nie będę nic upubliczniać, a zajmą się tym po prostu organy, które mogą stwierdzić w wiadomościach co i jak. Jedynie przez kogo ja czułam się naprawdę skrzywdzona, to Stu. Wiadomości, które dostałem od Boxdela, niestety nie mogą być potwierdzone przeze mnie czy Konopa, że Boxdel był na pewno pedo. Jedynie kto to może ocenić, to policja i organy. Ja i Konop już o tym rozmawialiśmy i on się zgodził. Jedynie kogo ja bym była pewna na 100% to Stu. Boże święty Sylwester, przestań już dodawać więcej rzeczy na stories na mój temat i moje dowody. Ja pierdolę to, że Boxdel zlikował moje imię, nie oznacza, że ty też musisz podawać to dalej. Co ty w ogóle odwalasz już, po co w ogóle wspominasz moje imię, żeby się samemu oczyścić? Hej Julia, z czego miałbym się oczyszczać?
Okej, czyli oni taką kurewską grę grali z tą dziewczyną, tak? Że ona przyszła, się zwierzyła, a oni kurwa sobie ją wykorzystali, żeby ruchać na niej wyświetlenia. Jak się oburzała, to oni mieli to w chuju. Okej.
Nie sposób oczywiście nie poruszyć tematu Marcina Dubiela, który bardzo często przewija się przy każdej mojej wypowiedzi. Zarówno Konopski, jak i Wardęga zarzucają mi bycie jego adwokatem. Tak więc dzisiaj chciałbym uzupełnić waszą wiedzę odnośnie tego, co ja wiem, dlatego nie sposób tego nie poruszyć. Po raz pierwszy usłyszycie fragmenty rozmowy, która została zarejestrowana po filmie Wontora z Olciak i prowadzą ją Stuart Barton i Marcin Dubiel. Przypomnę tylko, że ta rozmowa odbywa się w momencie, gdy o Marcinie nagrał jeszcze Sylwester Wardęga i nie był zamieszany w całą aferę.
No hej.
No.
Co tam?
Kiepsko, no.
Z czym kiepsko?
No z wszystkim, nie.
Mhm.
To jest po filmie z Olciak.
A co się dzieje?
No nic, no wiesz, no mi się kurwa dostaje coraz bardziej, po prostu czuję, że kurwa zaraz ja będę nie wiadomo kim, kurwa, czeku, będę, wiesz, jakby osobą, która kryła kurwa pedofila, no. Gdzie kurwa ja o niczym kurwa nie wiedziałem, no. Ale wiesz, Stuart, no te wiadomości kurwa wyglądają tragicznie.
No ja rozumiem te wiadomości, ale to mi się wydaje, że to jest zorganizowane wszystko.
Ale co jest zorganizowane? No Stuart, kurwa, jest czarno na białym, że wiedziałeś, że ktoś ma kurwa 13-14 lat i kurwa pisałeś
Chyba.
Nie.
takie rzeczy o tym basenie, nie o basenie, kurwa.
Nie jest tak napisane. Właśnie to jest wyciągnięte, stary, z kontekstu, mi się wydaje wszystko.
Co ten siła?
No ale to tobie się wydaje, no
<laughs> Ja pierdolę, kurwa. O kurwa.
kurwa, to widziałeś sobie, przejrzałeś sobie swoje wiadomości?
Tak, widziałem ten film.
No ale czy mówię, czy widziałeś swoje kurwa te wiadomości z tego, wiesz, skoro ktoś kurwa ma dostęp do takich wiadomości, to też powinieneś mieć, to musisz kurwa chyba sprawdzić, że kurwa, skoro ktoś, skoro, stary, no, ona kurwa wprost ci mówiła, ile ma lat, kurwa, no.
Nie, nie widziałem. Nie widziałem tego, takiej wiadomości.
To ile ty myślałeś, że ona ma lat?
Nie wiem, no nie uważałem, że tak.
Mi się wydaje, że z tą jak kurwa najbardziej się oberwie i wiesz, jakby dla mnie to jest kurwa kompletnie niezrozumiałe, ponieważ ty pamiętam, jak byłeś w Manchesterze i mi mówiłeś, że ona ma 16 lat. Ty mi tak sam kurwa powiedziałeś. I co, i teraz się nagle okazuje, że ona 14 miała?
Nie, to niemożliwe.
Ja pierdolę! Nie, no to jest kurwa niemożliwe, stary.
No ale patrzyłeś jej kurwa do dowodu? Albo do kurwa legitymacji?
Nie no, ludzi będę legitymować, no. Nie no, ja spotkałem się z nią, jak była starsza, stary. Poza tym do niczego nie doszło i z takim mindsetem byłem i się z nią spotkałem, tak?
No to ile ona wtedy miała lat?
Nie wiem, 15-16, nie?
No ale jak ty kurwa możesz tego nie wiedzieć? No kurwa człowieku, no kurwa posądzają kurwa ciebie o pedofilię, a mnie o to kurwa, że kryłem pedofila. No to kurwa jak możesz tego nie wiedzieć?
No mówię ci, że tak było, Marcin, no.
No ale jakie masz kurwa na to potwierdzenie? Czym się kurwa mam bronić?
Aha, czyli Dubiel dostał w pizdę w sumie za Stewarta, a Stewart kurwa odlepiony, o jas.
A jakie ona ma potwierdzenie, że było inaczej?
Ja pierdolę, nie no rozjebie mnie zaraz coś, co tu się odpierdala?
No kurwa swój wiek!
No ale gdzie tak jest napisane?
<laughs> W dowodzie jej kurwa na przykład.
Że w tym czasie, u tej i tej godzinie i że coś z nią robiłem, stary.
Nie mówię, że robiłeś, ale skoro kurwa...
To jak nie robiłem, to nie ma tematu, stary.
Ale ty popatrz, co ty pisałeś, ty człowieku, kurwa, pisałeś do 13-latek, dziko, kurwa, nie chcesz...
Jakby nie rozumiem.
Człowieku, ten film, jak go wczoraj zobaczyłem, to jest wstrętne, kurwa. Rozumiesz, to jest wstrętne.
Nie pisałem, jak miała 13 lat.
Ja naprawdę, Stewart, nie chcę, kurwa, przez ciebie pierdolnąć.
No i pierdolnął przez Stewarta. No i kurwa pierdolnął przez Stewarta.
No ja też tego nie chcę, ale ty nie masz nic na sumieniu i nie jesteś z tym powiązany, stary, także.
Ale wychodzi jakbym, kurwa, cię nie wiadomo w czym krył.
No ale taka nie jest prawda, Marcin, tak? Zresztą wątpię, że będą ciebie wciągać teraz. Jadą na, kurde, DJ Palaside'a, Boxdela, jakichś innych ludzi wciągają.
Czemu, kurwa, ty to w ogóle pisałeś?
Nie, szczerze mówiąc, nie kojarzę. Nie kojarzę tamtych czasów praktycznie i tych sytuacji w większości, które są wypominane. I ja wiem, że też Julia próbuje ludziom wmówić, że ja z nią coś robiłem, co jest kłamstwem. Nie wiem, czemu to robi.
No to teraz, jak już mamy taką samą wiedzę, możecie sobie myśleć, co chcecie. Ja oczywiście nic wam nie będę sugerował.
Następnym tematem jest Justyna Suchanek, od której de facto rozpoczęła się Pandora Gate. Justyna w 2020 roku oskarżyła na Instastory bezimiennie kogoś o wykorzystywanie dzieci. Była z tym na policji, policja niestety nie wszczęła śledztwa i temat ucichł. Po paru latach podczas Pandory okazało się, że chodziło o Stu i na dowód dostarczyła wiele screenów z ich rozmów, gdzie zarzuca mu niezdrową fascynację małoletnimi dziewczynkami.
Narracja pojawia się w konwersacji z Suchanek z 2017 roku, kiedy to Justyna jest na niego wściekła, gdyż odkryła, że spotykał się z kolejną, inną nieletnią.
Pojęcie wiekowe jest uzasadnione od kraju i praw, które są.
No ja niestety mam mieszane uczucia w tym temacie, bo prawdą jest to, że ona bardzo przysłużyła się sprawie, dostarczając dowody na Stu, ale z drugiej strony te screeny pochodzą z 2017 roku, a ona jeszcze przez parę lat po tym żyła z nim w jednym domu, przyjaźniła się z nim i zaczęła działać w temacie dopiero w momencie, gdy Stu związał się z Fagatą i stało się dla niej jasne, że nigdy nie będzie w związku ze Stu. Oczywiście na poprawkę biorę jej problemy psychiczne, dlatego koniec końców nie chcę jej oceniać. I na koniec wracam z tytułowym pytaniem, które zadałem na początku tego filmu, a mianowicie, czy Wardęga i Konopski rzeczywiście zasługują na wasze zaufanie?
Ja pierdolę, kurwa, człowieku. Da się to polubić? Polubić? Ja muszę się zalogować.
Dobry wieczór, Polsko!
No. Nie, no kurwa. Przede wszystkim ja się utwierdziłem w jednej rzeczy. Ja się utwierdziłem przede wszystkim w jednej rzeczy. Wiecie jakiej? Że środowisko YouTube'owe jest ciężką kurwą, fałszywą, ciężką kurwą. I teraz wytłumaczę wam jedna rzecz, która może nie będzie jakaś super w kontekście tego filmu, bo to akurat, że ci ludzie to robili, to dobrze, ale wszyscy się kurwa nagrywają. Wszyscy się kurwa nagrywają. Wszyscy. W tym pierdolonym internecie każdy każdego nagrywa. Popierdolone to jest, nie? Popierdolone to jest. No. Wyjebane mam, kurwa. Wyjebane mam, kurwa, w to środowisko. Jest ciężką kurwą. Nienawidzę, kurwa, YouTube'a i kurwa... Znaczy może YouTube'a nie, bo YouTube to spoko jest miejsce, ale kurwa nienawidzę YouTuberów, streamerów, kurwa, wszystkich ich, kurwa, gardzę każdym z nich z kolei, nie? No. Czy wiedziałem, że wuja coś nagrywa? Wiedziałem, że jakiś film jest przygotowywany, ale nie, że przez Sergiusza. Znaczy, były jakieś informacje, ale nie były to takie bezpośrednie, że o kurwa, takie i takie powstaje, nie? No. Dubiel wiedział, że musi się nagrywać, jak dzwoni zjebać kolegę, żeby dobrze wyjść na nagraniu. Stary, a jakbyś był niewinny, obwinialiby cię za to, co odpierdoli twój kolega, to co? To nie nagrywałbyś tego, żeby się potem kurwa wybielić?